All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
Siemaneczko, cześć i czołem, witam na moim kanale. Ja jestem Sasame i kontynuujemy sobie główną historię ze Sky'a, trochę spóźnieni, ale będzie. Ogólnie jestem ze wszystkim spóźniona, więc teraz, tak powiem, próbuję nadrobić. Nie wiem, jak będzie z kolejnym w ogóle Sky'em, bo on jeszcze nie wyszedł, a nie jestem, jestem w miejscu, gdzie nie bardzo mogę nadrabiać. Mamy akt trzeci. Możemy sobie spróbować obstawić, który to będzie duszek. Ja obstawiam, że to będzie ta w czerwonej czapce może. Before the Curtain jest nazwa. Czyli brzmi jak coś scenicznego i trafiłam. Ja nie widziałam żadnych spoilerów, mimo że robię to po czasie, to nie widziałam żadnych spoilerów. Więc udało mi się trafić. Jakby moja myśl była taka, że wyszłam z założenia, że najpierw był środkowy duch, później był jeden po lewej, teraz będzie... Nie, później był jeden po prawej, teraz będzie jeden po lewej. Jakby z tego to wyszło, że właśnie tak, tak i tak. Więc możemy założyć, że na przykład następnym duchem będzie pan ten i następnym duchem będzie dziadek. Ja na początku chyba uznałam, że to w ogóle jest rodzina. Myślałam, że będzie tu tak szczerze mniej Sky Kidów, patrząc na fakt, że robię ten event z lekkim opóźnieniem tygodniowym. Event wyszedł w poniedziałek tydzień, znaczy to jeszcze w tym tygodniu, nagrywam to w niedzielę, a event wyszedł w poniedziałek tydzień temu. To jest miejsce z Season of the Little Prince. Pani ma jakąś taką fajną niebieską maskę. Mieliśmy już tutaj marzenie tutaj o bogactwie, którego tak naprawdę nie było, oraz o ludziach, którzy odeszli. Tam pani żyła tym wspomnieniem, więc zobaczymy, co może być tutaj. Spróbujmy przewidzieć, co może się tutaj wydarzyć. Tutaj możemy mieć coś w stylu sławy, marzeniu o sławy, na przykład coś takiego. Okej, mam jakiś perform. Ja sobie akurat brałam taki strój mało perform. <laughs> Jest to strój mieszany z tego sezonu i czapeczka jest z, nie pamiętam już nawet, czy nie, to nie był właśnie... Nie, to chyba nie był Mały Książę. Chociaż może, nie pamiętam. Albo jakiś las? Nie wiem. Gdzie jest piórko?
To mam coś niebieskiego, ale to chyba nie jest piórko. A, to będą ogólnie piórka, tak chyba. Różne. Aha, może mogę się ubrać, dobra. Aha, ją w ogóle przy okazji ubieramy. To ubierzemy ją chyba w moje... Powiem wam, że ja dosłownie przebrałam się do tego eventu właśnie w strój, który trochę nawiązuje jakby do tego sezonu, więc... O, uszka tego owla z sezonu. Okej, czyli tu mamy jednocześnie takie marzenie o takim występie, że ludzie nas będą podziwiać, ale widzę, że mamy jednocześnie coś takiego, to Sky Kidy, więc nie wiem, czy one tu powinny być, czy to jest element jakby dekoracji. O, nam albo Anubisa, albo tego. To są takie, a to są tak chyba takie nie chcę mówić legendarne przedmioty, bo wydaje mi się, że... Okej, owlowe włoski. Zobaczymy, jak będą z Anubisem grały. Chyba będą okej z Anubisem grały. Ja lubię tą Anubisową maskę. Generalnie tutaj nic do siebie nie pasuje, tak. Czyli mamy taką historię, że to jest zasługa jakby stroju, że ludzie się zbierają i że ten występ się udaje. O! A, to weźmy tą. Okej, to nie powinno być już wszystko? Nie, jeszcze gdzieś ominęłam. O, dobrze, nie ominęłam. Dobrze, dobrze wymieniłam, że trzeba tutaj podlecieć. O. Więc to ma być niby zasługa stroju. Jestem ciekawa, czy to ma być tak, że to jest zasługa stroju, czy to jest jakby przebranie sceniczne. Wydaje mi się, że tutaj mamy kwestię tego, że to jest niby występ. <laughs> Podoba mi się takie ten skoordynowane. Okej, czyli mamy tutaj tego ptaszorka, którego trzeba złapać, żeby prawdziwość zdarzenia.
odkryć. Kurde, ja bym się tak pozastanawiała. Strasznie wysoko leci w ogóle ten ptaszek. Muszę się chyba trochę podładować chmurami. Kurde, czyli mamy coś takiego, że to jest kwestia tych ciuchów, czyli akcesorii, które sprawiają, że jakby tłum został przyciągnięty. Trochę bardzo, trochę podobnie do świeczek, czyli tak naprawdę trochę bogactwo, zasoby, rzeczy, które posiadamy, chociaż tam były bardziej powiedzmy odniesienie do pieniędzy, a tu już bardziej chodzi o to, o rzeczy, które posiadamy, czyli właśnie ciuchy, jakieś, nie chcę mówić, że bransoletki, zegarki, ale tego typu rzeczy, które jakby sprawiają, że uważamy kogoś, że jest bardziej cool, dlatego że posiada te rzeczy. Tak, teraz ją chyba przemieni. A, i teraz pokażę taką jakby normalną wersję tej osoby, czyli bez tego całego make-upu, bez tych wszystkich akcesoriów, które ona też miała na początku, ponieważ ona na początku właśnie miała ten taki teatralny strój, czyli tutaj już okej, możemy wejść w taką kwestię człowiek pod maską, człowiek, który jakby swoje traumy, oj, <laughs> swoje jakby rzeczy maskuje pod ubraniem, takim jakby, wiecie, że czuje się w jakiś sposób niepewny siebie. O, to jest jakby jedna z przypadłości, powiedzmy tak. Człowiek jak się czuje niepewny siebie, to próbuje to zamaskować różnymi rzeczami. Jakby jak się nie czuje niedowartościowany, to próbuje zamaskować to różnymi rzeczami. I to by było chyba w tym momencie, że ona próbowała jakby tą swoją pochodzenie, swoje lęki, obawy, to, że ktoś jej się nie polubi, próbuje zamaskować właśnie pod tymi akcesoriami, które nakładała, taką właśnie trochę maskę. Maska to jest bardzo dobre też pojęcie, że wiecie, że ja lubię mówić, że każdy ma swoją maskę i każdy jakby zakłada maskę na różne okoliczności, ale to jest trochę inna przypadłość w tym tutaj evencie, więc bardziej bym powiedziała, że właśnie takie ukrywanie prawdziwego siebie pod właśnie teatrzykiem ciuchów, bajerów. Nie powiem, że dużo ludzi, bo może tak nie być, ale jest spora część społeczeństwa, która ukrywa właśnie siebie właśnie pod akcesoriami. Nie będę teraz obrażać konkretnych grup, natomiast mam coś takiego, że ludzie też lubią kupować, jakby, żeby ukryć jakby siebie. To jest częsty motyw też jak w różnych paradokumentach, że jakiś dzieciak <clears throat> Próbuje udowodnić kolegom, że jest cool, dlatego że może kupić nowe buty. Nie wiem, czy z iPhone'ami w którymś momencie tak nie było, że jak się nie miało iPhone'a, to się nie było cool. Ja na szczęście nie wpadłam nigdy jakby w to, no bo ja też nie jestem, <laughs> że tak powiem, iPhone'owa. Okej, czyli tu serduszko i to jest wszystko. Czyli powinniśmy mieć jeszcze tak, tego ducha i tego ducha i to by było koniec historii. Za dużo duchów nam się tu stworzyło. Czy generalnie ten duszek tak trochę bardziej nie ten, nie stał się smutny? <laughs> Generalnie sezon chyba dąży do takiego powiedzenia nam, że każdy ma swoje zmartwienia i każdy ma swoje jakieś takie traumy, ciężkie przeżycia, rzeczy, które chce ukryć. O, rzeczy, które chcemy ukryć. <laughs> To jest dobra nazwa tego sezonu, abstrahując od niebieskiego ptaka, który jest po prostu metaforą. Dla tych, którzy nie wiedzą, dlaczego niebieski ptak i do czego się odnosi niebieski ptak, to zapraszam na odcinek drugi, który będzie podlinkowany w opisie albo gdzieś tutaj wyskoczy. I co? Odcinki skajowe nigdy nie są długie, więc też starałam się tak przeprowadzać na bieżąco tą analizę. Wyciągnęłam <laughs> to słowetne 8 minut, <laughs> no, udało się. Ale tak nie zarabiam na tych filmach, to wiecie. No. <clears throat> I na dzisiaj to by było tyle. Przepraszam za spóźnienie tak duże tego odcinka, ale no dzieją się rzeczy, o których prawdopodobnie będę opowiadać na innych seriach. Na pewno będę opowiadać na tym, przy evencie chyba genshinowym albo przy WW którejś. Podlinkuję wam też tutaj film, w którym będę o tym opowiadać. I co? I do zobaczenia na następnym razem. Miłego dzionka, miłej środy, dobrego tygodnia. Pa, pa!